Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie i czas na sto czterdziesty trzeci unboxing paczki. Jest to paczka, e, którą otrzymałem z kanału, tak, Dombrol recykling. Tak więc gorąco zapraszam wszystkich na, na ten kanał, tutaj do Dombrola. A więc dla tych, co lubią oglądać odcinki z demontażami, tematyka złomowa, miedziuchy i innych kolorowych dobroci, no to wpadajcie właśnie na ten nowo rozwijający się kanał Dombrol recykling. Ja oczywiście pod koniec podlinkuję. No i jest mi niezmiernie miło i przyjemnie, <laughs> że ta paczka do mnie dotarła. W tej paczce coś tam jest, ale jedną rzecz wiem, co tam jest. Są tam tablice rejestracyjne, stare. Dombrol mi kiedyś wysłał właśnie w mailu zdjęcia, spodobały mi się one. Na pewno jedna zagości na drzwiach mojego warsztatu, a drugą tablicę wezmę ze sobą właśnie teraz na targ staroci dwudziestego ósmego lipca w Tychach, w niedzielę. Także przy tej okazji gorąco, gorąco zapraszam. No i co, no nie ma na co czekać. Kamera na statyw, otwieramy. Zaraz Wam muszę pokazać zawartość tej paczki. Noża od Saracena <laughs> nadal nie znalazłem, ale no nic, może się kiedyś uda. <laughs> Myślę, że nie zaginął w złomie gdzieś. Eee, to jest jedna z tych paczek, na którą się nie mogłem doczekać. Myślę o tych tablicach, bo wiecie, są takie rzeczy, jak człowiek gdzieś zobaczy, to chciałby je mieć. No i tak. Jak ja to mówię nieraz w komentarzach też do kolegów, że każda paczka cieszy. Mała czy duża, bo nieraz właśnie mała rzecz, a cieszy. Tak coś opowiadam dziwnie. <laughs> Dobrze. Coś innego, ostrzejszego, bo tu normalnie porządnie poklejone, tu wszystko jest. Tak, tak. Normalnie muszę jakiś sobie porządny nóż tutaj znaleźć. No najporządniejszym to był właśnie ten od Saracena. Dobra, Flaming, pochowaj te noże. Nie rób siary. Uhuhu. I zaglądamy do środka. Co my tu mamy? Mhm. To jakiś list chyba. Ja go pociąłem. Zaraz przeczytamy. I jest liścik, jak ja lubię takie sytuacje. Hejka, mam nadzieję, że tablice się podobają. Jeszcze nie wiem, ja wiem, że mi się podobają, bo widziałem zdjęcia, jeszcze ich nie wyciągłem. Pokażemy widzom. Myślę, że widzom też się spodobają, tak więc wielkie, wielkie dzięki za, za, za tablicę. Możesz polecić mój kanał Dombrol recykling. Zbieram pięćset subów. Pozdrowienia dla Ciebie i dla widzów. Dombrol recykling. No tak, oczywiście polecam gorąco kanał Dombrol recykling. Dla tych, którzy właśnie lubią demontaże i tematykę złomową.
Gorąco tam zachęcam, niech kanał się rozwija, niech dostanie tak zwanego kopa. Wpadnijcie, zostawcie subskrypcję. Też wiem, że już część z Was już tam jest, ale ci, których tam nie ma, zapraszam gorąco. Napiszcie też, że jesteście od Flaminga. No i tak, karteczka tutaj na bok. Wielkie dzięki Dombrol za korespondencję. Co, jest pilocik? Jest pilocik. Rozkręcimy elektronikę właśnie w takiej postaci, wyciągniemy i zbieramy fanty do elektropaki. Bo właśnie Dombrol do mnie pisał, czy czasem nie, nie chcę takich płytek elektronicznych. A jak wiecie, na moim magazynie mam pudło, zbieram do niego. Uda się uzbierać dużo, to wyślemy. Ewentualnie może i komuś się uda. Tak to u mnie wygląda. Wtyczka jest. Taka płytka, to zapewne z jakiegoś e, telewizora jest. E, kolejny pilocik, super. Wielkie dzięki. Tutaj, tutaj miedziucha była. E, z wirnika, to tutaj ta bieżnia, te komutatory są. Kabelki, no to oczywiście trafią u mnie do kabelków. O, jest miedziuszka. Troszeczkę miedziuszki. Wielkie dzięki Dombrol. A więc miedziucha zasila tu już moje zielone wiaderko. Sowa pozdrawia Dombrola. <laughs> Wielkie dzięki. E, kabelki oczywiście trafią do kabelków. Super, ale fajnie. I co? I co? I co? I co? Właśnie. O to chodzi tutaj. Patrzcie. Są tablice. Są tablice. To jest tutaj wisi-, wisienka na torcie. Coś tu jeszcze jest w tej paczce. Patrzcie, patrzcie. Ja już tu widziałem. Gdzieś tu mi to umknęło, umknęło, umknęło. Jest pieniądz. Taki, co to jest? E, dwa pensy. No, normalnie angielska moneta. Przy okazji pozdrawiam Gałgana, który tam spędził bardzo dużo czasu. <laughs> Świetne odcinki z Anglii e, u Gałgana. Patrzcie, zawsze się o czymś mówi. Dobra, tu już woreczek na bok, opakowanie na bok. Świetnie, monetka to na szczęście zostanie. Monetka to zaraz pójdzie do gabloty. Pyk. I co? Aha, tablice, tablice, tablice tutaj są najważniejsze, patrzcie. Widzicie? Takie tablice. No i nic, wyciągamy. Jedna, druga. Myślałem pierwsze, tu pisze ZOMO. <laughs> No i tak. Aha, ta tablica już coś tu była jakaś przycinana. Aha. Aha, gdzieś pewno komuś nie weszła i ktoś po prostu obciął. No nic, ale weźmiemy tą tablicę, wezmę oczywiście na targ staroci, a ta tablica trafi zaraz na drzwi w moim e, garażu tutaj, na moje drzwi w warsztacie. Normalnie, co tu jeszcze jest? Co to za oznaczenie? Co tu to, to jest? Lublin, tak? Coś tu pisze.
Lublin dziewięć dziewięć, polska norma, coś tam, a tarcza gdzieś będą w Lublinie wybita. No ale niesamowita, nie? Z M O cztery sześć siedem osiem. Piękne. cztery sześć siedem osiem. <laughs> Ja tak nieraz obliczam sobie, jak gdzieś się przemieszczam, nie? trzy pięć cztery sześć siedem osiem, tak? Chyba coś takiego. sześć siedem osiem. No, ta tablica normalnie, <laughs> no, brak mi słów. Normalnie brak mi słów. Wielkie dzięki Dombrol. Super temat. Tablice naprawdę świetnie, świetnie wyglądają. Gdzie jest ta moneta? Moneta dwupensówka, tak? Dobrze chyba to mówię. Eee, dwupensówka wraz z listem od Dombrola to już trafia do mojej e, gabloty. No i tak, list trafia tutaj na bok. Tam już mam też kilka różnych listów od widzów. Fajna pamiątka, może kiedyś sobie będę to na stare lata czytał i wspominał, jak to było kiedyś na YouTubie. Mm, dwupensówka tutaj trafia, niech sobie jest. <laughs> Jakieś takie muzeum mi się tu robi. Eee, każda rzecz o czymś świadczy, każda rzecz to jest od kogoś pamiątka darowana. E, darowane jakieś tam, że tak powiem, emocje, uczucie. No bo prezentów się nie daje tak bez powodu, nie? No nic, takie myślę, że dobra energia <laughs> płynie z tych rzeczy, tych wszystkich. E, dobrze, Flaming, skończ tutaj już tam się rozmarzać, bo zrobiło się tak romantycznie. No ale tak, no tak to wygląda właśnie. E, kanał się rozwija i przez ten czas, przez ten czas dużo już takich wspomnień jest. Tak samo też zachęcam wszystkich gorąco do właśnie do kanału, na kanał Dombrol recykling. Niech tutaj kolega za jakiś czas też czerpie taką radość, jak, jaką, jaką ja czerpię z prowadzenia kanału, no bo taka jest prawda. Dobrze, przykręcamy tę tablicę na drzwi mojego warsztatu. No i tak, jesteśmy już na tyłach, na zapleczu. No i gdzie? No tutaj pasuje. Gdzie indziej, jak nie tu. I sobie ją tutaj przykręcimy. Przygotujemy wkręty, przygotujemy wkrętarkę i montujemy. Są wkręty, jest wkrętarka. Gdzie jest tablica? Tu jest tablica. No i przykręcamy. Namierzamy. Cyk, cyk. Powinno złapać pierwsze tutaj, przyłapanko, żeby było. Pięknie. Elegancko.
No i super. Tablica już jest na flamingowych drzwiach. Fajnie to się wszystko mi tutaj prezentuje. No i wracamy na warsztat. Tak więc jeszcze raz, Dombrol, wielkie, wielkie dzięki dla Ciebie za tą przesyłkę, za to, że Ci się chciało. No bo, no bo trzeba chcieć, trzeba po, po prostu chcieć. Ta tablica oczywiście jedzie ze mną na targ staroci teraz w niedzielę. Płytki, elektronika trafia do elektroniki, kabelki do, do kabelków. No i co? sto czterdziesty trzeci unboxing e, paczki na kanale Flaming Recykling za nami. Patrzcie, tyle już paczek przyszło. E, kolejna w drodze. E, że tak powiem, cały czas jakaś korespondencja jest też na moim mailu tutaj. No, e, <laughs> e, no bo tak, no zainteresowanie jest, jest duże, muszę powiedzieć. Maili codziennie sporo przychodzi, także są też, macie różnego rodzaju zapytania, informacje, chwalicie się swoimi tam osiągnięciami, korespondujemy sobie. No po to w końcu ten mail jest. E, no i co? E, ja już nie chcę też przeciągać. Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania. E, gorąco zachęcam do subskrypcji kanału Dombrol Recykling, klikając właśnie tutaj tą ikonę Dombrola. E, gorąco zapraszam teraz w niedzielę na targ staroci w Tychach, bo wiem, że <laughs> będzie się działo. Wiem, że będzie już sporo osób. No i będzie się działo i pewno nas jeszcze wiele rzeczy zaskoczy, także warto wpaść, pogadać, spotkać się, bo to też, też chodzi tutaj. Miła atmosfera się zapowiada. No i co? Nie chcę przeciągać. Dombrol, jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki za paczuchę. Gorąco zachęcam do subskrypcji kanału Dombrol i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!